Hej, hej, witamy serdecznie, dzielny Maciuś i przystojny Bebcio.
Przystojny Bebson. Słuchajcie, w końcu jest, w który można wejść.
<laughs>
Aż się ucieszyłem, że w końcu jest coś otwartego, nie będziemy kombinować jak wejść, tylko po prostu wejdziemy i zaczynamy zwiedzanie.
Tak jest, proszę Państwa, późno barokowy pałac z tysiąc siedemset.
Bo naprawdę czasami to można zwariować, że człowiek chodzi w koło i kombinuje jak wejść. A tu tego problemu...
Tak, tu, tu pójdziemy później.
Dawaj! Tak? No dobrze, dobrze, dobrze.
Tak, już nie ma czasu.
Pałac jest głównym naszym celem.
Tak. No, późno barokowy pałac z roku tysiąc siedemset dwudziestego piątego. Dla, był de, dla kogo? Kar-, Karola von Kospotcha. To będzie jego dokładne imię. I proszę Państwa, zobaczymy, co on ma nam do zaoferowania. No wygląda to kurde grubo i ponętnie. Bardzo potężny budynek. No, trzeba będzie troszeczkę ostrożnie tu się zachować. Może zastaniemy tutaj gości, bo widzieliśmy auto stało koło naszego, więc może będzie jakiś urbexowiec, bo z Wrocławia również. No nic, kurde. Jak zwykle kawał budynku jest. Tutaj, proszę Państwa, kompletnie jest nie do zwiedzenia. Patrz.
Myślałem, że będzie łatwo wejść do środka.
No, ten, to skrzydło jest niedostępne,
No czekaj, jak nie dostępny, chociaż sobie pamiątkowe drzwi.
więc się przenieśmy na front. Jest to obiekt monitorowany. Przynajmniej tak kartka jest napisana. Tylko nie mogę sobie wyobrazić, w którym miejscu miałaby być ta kamera. Ole miazga! Patrz, jakie piękne tam są rzeźby.
Niesamowite i to się wciąż zachowało.
Ale tam jak jest cudnie. U góry. O kurde. Ale emocje. Ty, z tamtej strony jest piękne wejście.
Ale gdzie ty masz te rzeźby? A, że to!
Tam u góry, tam u góry.
O, żeż w dupę. A gdzie są te... Ty, a może tam są te sale takie z tymi malowidłami, co żeśmy patrzyli na zdjęciach?
Patrz, tysiąc dziewięćset któryś. Tam jeszcze ta ziemia... Pa.
O kurde, coś mi się wydaje, że to będzie nasz ulubiony z wyprawy, przynajmniej mój.
Ale zobacz, tam u góry jeszcze jest data. Czyli ktoś tu jeszcze fajnie, ta, ta podłoga była jeszcze jakiś czas temu zachowana.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem? No, tu masz rękę.
Tak jest, proszę Państwa!
Ale patrz, kurde, ja podziwiam ludzi, którzy, którzy to odbudowują. Bo to ja naprawdę nie wiem nawet od czego by zacząć.
Wiesz co zrobimy? A tu za wiele nie ma, ale ładnie.
Tu kominek.
Jezu, to jest ten kominek, stary, to jest kominek.
Tak, twój ukochany kominek, który chciałbyś mieć, który chciałbyś mieć w domu.
<laughs> Ja będę miał w domu, jak będę do, do, do.
I tu, ty to chodź, tutaj jakoś chyba wejdziemy.
A to może od tamtej strony.
Tak, to chodź już od tamtej. Ty, zrobimy najpierw, najpierw zróbmy piętro, jeśli będzie nam dane. Bo na razie tu nikogo nie widzę. Tutaj są pozostałości muru, proszę państwa. Przynajmniej słup. Chyba nikt nas stąd nie pogoni. Okej. To taki, kurczę, zakątek mały.
Masz kolejny kominek.
Tutaj kolejny kominek. No okej.
A ty będziesz ze zdalnie pracował, Sulistrowiczek.
Tak.
Okej.
Cegła jest. Nie wiem, czy to było dobudowywane. Tak, bo tu widzę pomurowali. Ale jazda. Tu ktoś przejście zamurował. No ładnie. No to chodź.
Okay.
Okej. Przejdziemy się teraz naokoło. Proszę Państwa, Brzezinka. Jakieś trzydzieści kilometrów od Wrocławia. O ty pas, ja cię pozdrawiam. Tam też coś jest. Ale tu jest wejście soczyste. Uważaj pod nogi, raczej tu nie ma studzienek, ale wiesz, nigdy nic nie wiadomo. Patrz, jaka tu jest petarda. Przynajmniej kiedyś była. Ty, to naprawdę jest zdewastowane do, do granic możliwości. Nic tu nie ma. To jeszcze chyba... Widziałem kiedyś jeden filmik, że gościu chodził po piętrze. Pa, to ledwo co <laughs> wisi. Takie coś ci na głowę by spadło, by było. No jest kominek. Tutaj drugi. Tu widzę, że sobie ludzie jeszcze palą w piecu.
Ty, może ktoś ognisko robił w deszczu.
Robił, no co? A ty byś nie robił, jakbyś tu żył? Dobra.
To w sumie dobrze, bo to tak w sam raz w deszczowy dzień można... Ty, nawet przyjedziemy tu w deszczowy dzień na ognisko.
No jasne.
No temu pałacowi to już nie.
To już są lepsze miejsca koło Sobótki.
Ale pod dachem? Bo tu na głowę nie pada, widzisz?
A. Ale jajca. Ale jajca. To było co komnata, kominek, proszę pana.
O kurwa, już bym się zjebał.
No to ładnie. No to ładnie. Mówiłem, patrz pod, pod nogi, a nie pod... A nie pod spódnicę. Świetne te pomieszczenia.
No szmalec mieli to z rozmachem budowali.
Co? Szmoluszek! Szmoluszek im się przelewał.
Co mieli w brudnej chacie mieszkać, jak chaty mieli?
Ale jakie wielkie te okna musiały być. Zobacz. Co to, giganci mieszkali?
A ja wiem. Nie, no, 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 zobacz, jakie wysokie są w kamienicach, bo kiedyś się wydawało, wysoko się budowało i się ten...
Ale ten, ale ten komin jest, kurde, ponętnie duży.
Przecież wiesz, jak ciężko było ogrzać takie komnaty?
No, dobra. Proszę Państwa, przenieśmy się na tamtą stronę tegoże budyneczku. Sprawdzimy, co jeszcze tutaj jest. Bardzo ładnie, kolorowy. No takiego, takiego Michałka to jeszcze nie widziałem.
Michałka?
<laughs> No to nazwijmy go Misio. Mam nadzieję, że... Patrz, jakie ładne kolory. Patrz. Różowy, tak?
No, no, no.
No chyba to dzieci nie malowały. Wspaniale. Daniel, Daniel, kolega z Witkiem, czy coś tam. Idziemy sobie, przenieśmy się troszeczkę w kolejny, w kolejny salon. Kurde, wiesz, ile takie coś by kosztowało? Gdzie? W dzisiejszych czasach?
No kupusz ma.
To ma dwie kondygnacje plus strych. A jeszcze jest piwnica. Jeszcze jest... Tak, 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 tak. Piwnica, proszę pana, piwnica. Bardzo soczyście i przeźroczyście. No dobrze. Jesteśmy w miejscu, w którym z podwórka się nie dało wejść. <laughs> Ale jaja. Czyli możemy powiedzieć, że on miał... Policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, około szesnastu pomieszczeń na jednym piętrze. Czy ty sobie to wyobrażasz?
Nieźle. No to szesnaście pomieszczeń na jednym piętrze?
Czy ty sobie to do jasnej, ciasnej wyobrażasz? Policzyłem tak o szybciutko, nawet i więcej. Chodź teraz przejdziemy, proszę Państwa. Musimy zejść teraz do piwnicy, czyli do miejsc, w których się najlepiej czują bohaterowie ostatniej akcji. Tylko gdzie tam by było zejście? I którędy, jeżeli w ogóle jest? Jak, czu- jak się czujesz? Co o tym myślisz?
Ja myślę, że najlepiej zachowany z pałaców, w których byliśmy. Y, są kominki, są jakieś rzeźby, y, łatwy dostęp.
Pozos- pozostałości, rozumiem.
Ja naprawdę serdecznie polecam.
Mhm.
Tam jest jakaś tajemnica, zobacz, jakieś górki. Okej, zejście do piwnicy było po drugiej stronie, proszę państwa. Rzućmy jeszcze oczkiem. Jeszcze raz. tysiąc siedemset dwadzieścia pięć. Tak, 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 tak jak mówiłem, proszę pana.
Ty, a tu byliśmy? Czekaj.
Ale zobacz, jak to fajnie wygląda. Z dwójkę zrobili za... <laughs> Aha, no tak. Ale czad, ale czad.